Hey! Oi, oi! I'm up here! Oh, brilliant! You did find a portal gun! Oh, do you know what? It just goes to show people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day? Brave. Okay, listen, let me lay something on you here. It's pretty heavy. They told me never, never, ever to
Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w mojej nowej serii na moim kanale. Jest to Portal 2, ale to nie będzie standardowe przejście z trybu single player, ewentualnie kooperacji. Chciałem Wam zaprezentować co ciekawsze utworzone komory przez użytkowników Steam Workshop, przez społeczność w Steam Workshop. Tutaj akurat na początek mamy komorę Decay Part 1, autor Jakes, czy czytał jak czytał. Bardzo ciekawa komora, ja ją już przechodziłem jakiś czas temu, ale po to właśnie, żeby sobie sprawdzić, które komory będą ciekawsze, które będą mniej ciekawe. Oczywiście te, co mają więcej głosów na tak, ocen pozytywnych, są na pewno dużo ciekawsze od tych, które nie mają ocen pozytywnych, chociaż zdarzają się też takie perełki, które nie są doceniane do końca przez użytkowników, innych użytkowników, co Wam też zaprezentuję. Dlatego mówię, że większość tych, które będę Wam pokazywał, już raz zdarzyło mi się przechodzić, ale to tak jak mówię, żeby sprawdzić, zobaczyć, czy jest warto obejrzeć, czy nie. Jeżeli chodzi akurat o ten Desej, tego użytkownika, ten Desej czy Decej, zwał jak zwał, są trzy części bodajże. Trzecia jest najlepiej, jeżeli dobrze kojarzę, najlepiej oceniana. Później jest najlepiej ocenianą bodajże właśnie ta pierwsza część. Dwójkę i trójkę jeszcze nie grałem, także nie mogę ocenić, czy to jest na pewno tak, jak ja uważam, jak mówię. Dobra, jak to tutaj to było? Muszę tam otworzyć najpierw przejście. Czyli żeby tam otworzyć, muszę się chyba właśnie dostać tutaj. Fuck, co ja zrobiłem? O, interesujące. Bardzo. Pierwszy raz mi się to zdarzyło.
Tu sobie otworzę to, bo tutaj można taki most otworzyć. Znaczy, można taki most otworzyć. Wiadomo, kto grał w portale, wie, o co chodzi. Nie, to nie tutaj, to tam... Nie, tutaj chyba się ten most otwiera. Tak, bo będzie potrzebny... Będzie trzeba go otworzyć, żeby się dostać do tamtych drzwi. Dobra. Weak, przestań lamić. Rób, co do ciebie należy. Tam mam niebieski portal, czyli tutaj pomarańczowy. Musimy po tych przylecieć mutantów. Kostka mutant. Powiem szczerze, idzie się ubawić przy single playerze. Naprawdę teksty są niesamowite. Ale tak jak mówię, stwierdziłem, że nie będę nagrywał multiplayera z tego... Boże, multiplayera, single playera z tego względu, że tego jest mnóstwo już na YouTube. W tą stronę mam Boż... Co ja robię? Tam mam pomarańczowy, to tutaj będzie niebieski. Chodź tutaj, kosteczko. Tam mają polecieć, tak? Gdzie ty uciekasz? Nie w tą stronę, dobrze, że spadłaś. Bo by mi się nie chciało iść po ciebie. W tą stronę. Ale lamię teraz. Przechodziłem to i jeszcze mi się myli. Ale po przejściu tego jeszcze przeszedłem kilka innych części i kilka innych komór testowych. Co ja robię? Nic nie mówicie. Jeszcze raz. Nie! Fuck! <laughs> Masakra. Dobra, ostatnia próba tego, jak to powinno wyglądać. W tą stronę. Nie mów, że nie spadła. O, umie chodzić po ścianach, nawet nie wiedziałem. Chodź tutaj. To jest właśnie problem, bo... Dobra, to trzeba lecieć tam szybko, żeby się nie okazało, że... No, na szczęście. Na szczęście nie poszła nigdzie. To najlepiej właśnie ją postawić tak, żeby czasem nie spierdzieliła nam stąd. To tak. Teraz muszę się dostać tam.
Jest bardzo dużo, znaczy może nie tyle bardzo dużo. Są dwa rodzaje właśnie, widzę, komór testowych. Tak jak to jest komora testowa w formie story, czyli mamy kilka komór testowych pod rząd. Grafikę taką jaką, znaczy grafikę, wystrój i tak dalej, taki jak jest w single player. Co jeszcze? Do tego są zwykłe komory testowe, które jedną nawet ja sam stworzyłem. Nie wiem, jak można stworzyć story. Może to jest dopiero nagroda dla użytkowników, którzy zwykłe komory testowe robią w miarę przyzwoite, w miarę dobre i Steam wtedy ich możliwe, że w ten sposób że możliwe, że w ten sposób ich wtedy, że tak powiem, nagradza. Ewentualnie może trzeba płacić, nie wiem. Powiem szczerze, nie mam pojęcia. Tu się nie da nie spaść w tą dziurę. Dobra, tutaj miałem troszkę problem. Pierwsze, dosyć trudne, a po drugie jest delikatnie, wydaje mi się, że ta komora akurat tutaj jest delikatnie jakby niedopracowana. Kilka szczegółów można byłoby poprawić. O tym za chwilę. Ale możliwe, że ja to źle robię, źle próbuję przejść. Możliwe, że tak jest. Dobra, spróbujmy teraz. Zastanówmy się, jak to miało iść. Na pewno potrzebuję tamto. Obciążników innych nie ma. Co jest? Aha. O! Obciążników innych niestety nie ma. Są tylko te, co widać. Dobra, niech na razie ta kostka sobie tam leży. Oczywiście musimy włączyć tutaj te dwa lasery, doprowadzić do tych dwóch miejsc, aby otworzyły nam się te drzwi. I zaraz, aha, jeszcze tutaj muszę wskoczyć. To jest właśnie najgorsze. Chwila, chwila, jak ja to robiłem? Chyba bardziej tak. Nie, to nie tak miało być. Wiem, że muszę się dostać tutaj. I wiem, że to stamtąd się da doskoczyć. Czyli tu będzie wyjście, ale żeby tam dolecieć, no muszę się troszkę jednak rozpędzić. Inaczej to zrobimy.
Nie tak. Okej. Teraz będzie trzeba dobrze celować. Jeszcze nie to. Jeszcze nie tak to miało być. Aj, nie trafiłem czysto. Nie trafiłem czyściutko tak jak chciałem. A teraz mi się chyba to nie uda. A udało się. A, nie tak. To jest właśnie problem ze Steam Workshop, że często potrafi się zawiesić. Znaczy te komory ze Steam Workshop albo się zawieszają, przycinają. Myślałem już, że będę musiał nagrywać jeszcze raz. Fucking bitchin'. Sorry za to lamienie. Postaram się to naprawić jak najszybciej. Kurdele! To jest właśnie ten problem. Z tego względu, że się nie da tutaj tego kawałka przejść. Czy może nie tyle przejść, tylko oblecieć. Kurdele, byłem blisko. <clears throat> Chyba to trochę potrwa. Specjalnie właśnie postanowiłem te komory testowe Steam Workshop pokazywać, żeby nie przedłużać specjalnie tych let's play. A tu jak widać będę miał chyba większy problem niż w single playerze. Kurdele! Ja to chyba inaczej robiłem. Ale nie chcę już mieszać. Jak już tak zacząłem, to może spróbuję. Nie tak. <clears throat> To nic nie da. Dobra. Nie będę kombinował. Shit, shit, shit! Wiglamer. Łyk ty lamerze.
A. Znowu źle, żem sobie przycelował. <clears throat> Zawsze to pamiętam. Zawsze tak mniej więcej pamiętam, jak to trzeba zrobić. A jak przyjdzie co do czego, przed siebie bardziej. Kurdele! Wiem, lamer ze mnie straszny. Czemu nie skręciłem? Aaaa! Dobra, próba ostatnia. Jak coś, to <laughs> kończę tą nieuczciwą walkę. Znowu nie doskoczyłem. Czemu? Zaczynam się powoli irytować. Niestety, tutaj inaczej nie da się tam dojść. Ewentualnie jeszcze jest taka możliwość. Nie ma takiej możliwości. Tylko stamtąd. Ja nie widzę innej... Nie widzę inaczej, jak się dostać do tej kostki, naprawdę. Jest jeszcze taka opcja. Nie ma takiej opcji. Spróbujmy to zrobić tak. Nie to. No nie. Nie ma. Nie da się tak skręcić. Dobra, nie będę już kombinował. Wracamy do planu A. Czyli do tego, jak to miałem zrobić. Naprawdę jest mi wstyd. Matko Boska, świętojańska. Wiedziałem, że jak zacznę nagrywać, to będzie to właśnie tak jak... Będzie to szło tak, jak idzie. Co ja zrobiłem? Tam sobie strzelę jeszcze Weak. Wiedziałem.
Wiedziałem, że to się tak skończy. Film, który powinien trwać 10 minut, trwa już 15. Fuck! Niezły ze mnie lamer. Zastanawiam się, czy tutaj byłoby inne przejście w tamtą stronę. Ale nie widzę żadnej takiej możliwości, żadnej alternatywy dla tego. Kurde, no tak to przechodziłem przecież już raz. Jestem pewny, że to robiłem właśnie w tenże sposób. Spadać. Idiota, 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 idiota. Oj, patrzcie. Czy to nie jest irytujące? <clears throat> Powiem wam szczerze, ja jestem idiotą. Jestem prawdziwym idiotą. Dobra, jeszcze jedna próba. Yeah! Gamoń ze mnie do kwadratu. <clears throat> Dobra, teraz będzie najgorsze. <laughs> A można się zdziwić, że to, co robiłem wcześniej, było najgorsze.
Jedno jest otwarte. <clears throat> Teraz trzeba drugi otworzyć. I tu się zaczynają właśnie schody. Bo trzeba ten laser skierować właśnie na to miejsce, w które my chcemy się dostać. A to może być cholernie trudne. Nie tak. To jest na tej samej wysokości, na tej samej chyba. Fuck. Yeah. Łatwo i przyjemnie akurat. To wyszło. Nie wiem, czy mnie dobrze było słychać teraz. Nagrywam mikrofonem z tego względu, że gdy nagrywam kamerą, słychać szum z laptopa, z komputera. Dobra, to by było na tyle. Czyli coś, co miałem skończyć w 10 minut, zajęło mi tak naprawdę dwa razy więcej, przez to właśnie, że... No, przez to jeden moment, który żem spieprzył. Ciekawa komora, nie jest zbyt wielce długa, ale na pewno można się nią zainteresować, na pewno jest ciekawa. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was na kolejne części, na kolejne odcinki z Portala 2, z komór testowych społeczności Steam Workshop. Tutaj akurat część druga, ale to już nagram na kolejny raz. Na razie dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Bye bye!